Nie quest, ale kodeks. W kodeksie wpisy. Z tego co pamiętam, chyba 5 takich upiorów jest. Kawałek papieru znaleźliśmy. Pierścień ze szmaragdem, który będzie trochę pewnie wart. O, nowy wpis w kodeksie. Czarne fiolki. Spętanie czwartego żywego trupa. Bodajże 5 jakiś, jak już mówiłem, 5 jest ich. Nie wiąże to się tu chyba z żadnym zadaniem pobocznym, tak mi się wydaje. Ale teraz jak na razie musimy podejść tutaj. Jako że tamtego pokonaliśmy, zapisać. Ustawić, żeby nikt nie podążał za nami i Lelianą
Pułapka.
podejść.
Przed nami.
Jasne.
Tak, w ten sposób zawabiliśmy troszkę trupów.
Czas tu posprzątać.
Do pomieszczenia radzę nie wbijać, gdyż jest zasiane wręcz pułapkami, przez które byśmy raczej szybko zginęli.
Kolejna bitwa.
Przetrwa tylko jeden. Zaczynajmy.
Przed nami.
Zaczynamy!
Dobra.
Natychmiast.
Teraz się wycofujemy.
Zwycięstwo będzie moje.
I znowu bijemy tego, tym razem ostatni to jest chyba już.
Masz za swoje! Jak chcesz.
Pułapka.
No właśnie, jak widzimy, jest bardzo dużo pułapek, dlatego ustawiamy, żeby
Przed nami. Pułapka. Przed nami.
za nami nie podążali.
Pułapka. Przed nami.
I powolutku sobie Lelianą musimy to wszystko rozbroić.
Gotowe.
Zawsze to 40 expa za każdą pułapkę, no właśnie, Morrigan dostała level. Dzięki temu Lelianie też niewiele brakuje. Stenowi również.
Powiedz, czego chcesz.
No i nam jeszcze troszkę. Morrigan dodamy level do magii jak zwykle max. Jeśli chodzi o czary nowe, W pole siłowe korci, a potem w miażdżące więzienie, które jest świetnym zaklęciem. Ale chyba pójdę w magiczny pocisk, żeby na końcu w mistrzostwo magii. A przy okazji będzie miała ten magiczny pocisk i to zawsze to jakieś dodatkowe zaklęcie, które zabiera dość konkretne obrażenia.
Jestem.
Nie, jest tu jeszcze jeden szkielecik.
Gotowe.
A nawet dwa widzę.
To wszystko, na co cię stać?
Nie, nawet trzy są. Zaraz zginiemy.
Potrzebuję pilnie leczenia. To będzie dobre!
Bronimy Leilany, jak tylko możemy. Dobra. Idziemy dalej rozbrajać.
Pułapka. Przed nami. Tak, oczywiście. Pułapka. Przed nami. Pułapka. Przed nami.
Może nikt za bardzo nie lubi pułapek, jak się na nie wpada, ale jeśli są do rozbrojenia, to wręcz bardzo je lubimy,
Pułapka. Przed nami. Pułapka. Przed nami. Pułapka. Przed nami.
gdyż dają też na początku dość konkretne doświadczenie, dzięki któremu można sporo doświadczenia zdobyć. Tu na środku nie wiem, czy jest, jak nie wykryła, to lepiej nie sprawdzać. Dziennik poszukiwacza przy... Weź wszystko, nowy wpis w kodeksie. Ciężkie skórzane rękawice nam niepotrzebne, otwieramy. Ognista strzała. O, to chyba już wszystkie pułapki, jakie były do rozbrojenia.
Jasne.
Zapisaliśmy sobie i idziemy dalej. Jeszcze trochę. Przed nami tych podziemi jest, ale zbliżamy się coraz bardziej do końca.
Dawaj! Uważaj lepiej!
Pięknie! Staram się być litościwa.
Żałosny z ciebie wróg.
Przemoc jest jednak rozwiązaniem. Sam.
Przestań walczyć!
Nie wygląda to zawstydzające.
Leliana awansowała na kolejny level.
Będzie łatwo.
Oczywiście w zręczność na razie cały czas jej dodajemy. Mistrzowskie wyszkolenie bojowe oczywiście. Będziemy musieli jej dodać w końcu w spryt, żeby można jej dać otwieranie zamków na maksymalny poziom. Ale jak na razie celny strzał jej damy. Tutaj na razie ustawiamy też, żeby nikt za nami nie chodził. Przechodzimy w ciało Leliany. Idziemy do przodu, przed siebie. Powinien się pojawić, o właśnie, bardzo zły badass. Najbardziej lubię go wykańczać w ten sposób.
Och, zabawny jesteś, naprawdę.
Jakbyśmy tam podeszli do niego, moglibyśmy mieć nie lada wyzwanie.
Och, tak łatwo mi się nie wywiniesz. Załatwmy to szybko.
Mianowicie zaczęłoby też wychodzić tona szkieletów. A w ten sposób on jest tak głupi, że nie podejdzie do nas.
Odepchnąć ich! Nadchodzą kłopoty!
Szkielety co prawda wyjdą, ale bez tajemnej zmory.
Uwaga!
Tak, można to przeczytać, tajemna zmora. Nie będą stanowiły większego wyzwania i zagrożenia dla nas. O właśnie, on tutaj teraz jakieś zaklęcia tam miota.
To wszystko, na co cię stać?
Więc jak ktoś na przykład ma problemy z pokonaniem zawsze na początku jego przeciwnika, no to teraz ma już rozwiązanie i problem z głowy.
Nadchodzą kłopoty!
No właśnie. Sten jeszcze dostał level. W siłę dodajemy mu dalej. Odwaga wojownika daje mu premię do obrażeń, odporności fizycznej, umysłowej oraz szansę trafienia krytycznego. Tak, damy tym razem mu to, a nie żadne z tych. Zawsze to większe obrażenia jakieś tam będzie zabierał. Odporność większą i tak dalej. No jak widzimy, jest trochę tych szkieletów się nazbierało.
Nie będzie mi to.
Ale tak jak mówiłem, bez wsparcia magą nie stanowią zagrożenia.
To miej na
Zobaczymy, co tajemna zmora miała przy sobie. Pancerz kolczy. Ble. I większy okład leczniczy, który nam się przyda zdecydowanie. Ci mają słabszy okład. A tutaj coś chyba pod nim jeszcze leży. Okupa szmat właśnie. No, jednak rzucił się znacznie większą ilością przedmiotów. Zieleńce weźmiemy, granaty, topazy. Rubinu nie weźmiemy, bo nie mamy miejsca. Więc coś wyrzucimy, czegoś się pozbędziemy. Topór popielnych wojowników nam niepotrzebny, a rubin weźmiemy sobie. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest. Zapis. Sarkofag, białe ostrze, prezent. I starodawna elficka zbroja. To jest całkiem dobry pancerz, jakby zamienić tak Stenowi. Duży duchowy kryształ. Nie, na razie niepotrzebne nam są te kryształy. Mały kryształ tym bardziej. My potrzebujemy tylko olśniewających kryształów.
Białe ostrze i elficka zbroja. Tak, nowy wpis w kodeksie, starodawna elficka zbroja. Kolejny unikatowy przedmiot.
Pozwól, że ja to zrobię.
A raczej przedmiot mający swoją jakąś tam historię. Tutaj zwykłe buty.
Zaczynajmy.
Pozwól, że ja to zrobię.
Skrzynka. A, sztylet był tylko w środku, więc został zniszczony, trudno mówi się. Tu kolejne trupy przed nami stają.
Będzie łatwo.
Staram się być litościwa.
Jest mój.
Fantastycznie.
Grzyb głębinowy. Kwarc. I jakieś tam srebrniki.
Jak chcesz.
Skórzane rękawice zwykłe nam niepotrzebne. Zwłoki żołnierza, okład leczniczy weźmiemy z chęcią. I diament oczywiście, tak samo jak te miksturki. Teraz pod wodą przepływamy do następnej części ruin, do legowiska wilkołaków. Tak, to już jest w sumie praktycznie koniec. Jeszcze zaledwie dwa krótkie starcia z wilkołakami i dotrzemy do końca i do wyjaśnienia całej tej historii z chorym kłem. Legowisko wilkołaków, tak. Na wszelki wypadek zapiszemy. Tutaj będziemy walczyli z wyjątkowo paskudnymi, znaczy paskudnymi, zwykłe wilkołaki, ale denerwujące strasznie.
Zaczynajmy.
Mianowicie takie, które się chowają i atakują plecy. Taka odmiana łotrzyków, więc w każdym bądź razie mnie bardzo, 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 bardzo drażnią.
Jasne.
Cofniemy ich trochę. No właśnie, już słyszymy ich. Tylko gdzie ty nie widzisz? O właśnie, jest. Na szczęście na naszego poszedł bohatera.
Jak sobie...
Tak jak mówiłem, od cholery ich. Na Stena mi się rzucili cholernie, no i może zdążę użyć miksturki. Zdążyłem. Teraz na Morrigan mi się rzucają. No.
Wynieśliśmy kolejne zwycięstwo.
Jakoś się nam udało.
Jak chcesz.
Zbieramy wszystko, co tam zostawili. Mamy już full miejsca, widzę. Jeszcze tutaj kilka takich spotkamy pomniejszych wilkołaków, ale to będzie prościzna. Mała tarcza niepotrzebna.
Pułapka. Przed nami.
Stopujemy wszystkich, żeby tam nie biegli aby. No i teraz możemy zaczynać.
To robimy!
No właśnie, jak zwykle.
Broń się! Zabawny jesteś, naprawdę!
O, co to za ścinka? Jakaś niepożądana. Jeszcze na Morrigan nam się rzucił. Okłady leczące bardzo się nam przydadzą. Nie teraz, to w późniejszych etapach. O, na to nie mamy miejsca, ale to musimy wziąć z kolei. Tylko zamiast czego coś musimy wyrzucić.